Witam, moi kochani widzowie, z tej strony BGM. Dzisiaj będę typował walki na Fame MMA 6. Jeżeli filmik ci się spodoba, zostaw lajka i suba. Dobra, koniec tego pierdolenia, przechodzimy do pierwszej walki. Jako pierwsi napierdalają się Szewcu i Ambro. Nigdy nie słyszałem o Szewcu, wiem, że coś tam trenuje, ale moim zdaniem wygra Ambro, ponieważ o tamtym drugim nie mamy za dużo informacji. Druga walka to Aroj kontra Alan. W tej walce o tych panach słyszę pierwszy raz, co prawda raz chyba widziałem tego Aroja w trudnych sprawach, a że bardzo lubię ten serial, typuję Aroja. Dobra, lecimy dalej. Kolejna walka to Kubik i Cypis. Według mnie to będzie najciekawsza walka. Po jednej stronie mamy chujowego rapera i po drugiej stronie też mamy chujowego rapera, ale iż Cypis operuje lepszymi tekstami, ma większą szansę, żeby wygrać. Później będą się nakurwiać Don Kasjo, czyli Kasjusz, i znowu jakiś random jebany, czyli Maciek, więc w tej walce ma większe szanse Kasjo, ponieważ umie się napierdalać, a ten Maciek nie wygląda, jakby coś ćwiczył. Dobra, lecimy kurwa dalej. W piątej walce naprzeciw siebie staną Kubańczyk i El Pro. Ten Kubańczyk ropierdolił już jednego ulańca, więc w rozpierdalaniu ulańców ma chłopak wprawę, dlatego wydaje mi się, że El Pro nie ma najmniejszych szans. W następnej walce zmierzą się Bestia i Najman. Pan Bestia jest raperem i kulturystą, a pan Najman jest zawodowym pięściarzem, a że do napierdalania używa się rąk, to mówi samo za siebie, że Najman wygra tą walkę. Następna walka to Rafonix kontra Gola. Każdy z nich już się napierdalał na Fame MMA. Rafon już raz wygrał, a Gola przejebal z jakimś typem z Wielkiej Brytanii, dlatego wygra zwycięzca, czyli Rafonix. Ostatnia walka to Zusie i Linkiewicz. Pani Zusie jest popularna z tego, że wystąpiła u kogoś na teledysku, a Linkiewicz z tego, że dawała dupy murzynom. Obie panie wykonały ogromną pracę, ale osobiście jestem za Zusie. Dobra, to tyle w tym odcinku. Przypominam, że jeżeli filmik ci się spodobał, zostaw lajka i suba. Siemanko.